Dzień dobry, tym razem gościmy na stoisku NEXMOSPHERE podczas targów Integrated System Europe w Barcelonie. NEXMOSPHERE jest firmą, która produkuje cały szereg kontrolerów, jak również sensorów oraz aktuatorów do współpracy z playerami Digital Signage. Głównym odbiorcą tego typu urządzeń są różnego rodzaju instalacje interaktywne, które wykorzystają, tak jak w naszym przypadku, playery BrightSign. Z wykorzystaniem tych sensorów różnego rodzaju możemy na przykład definiować, czy obiekt jest podniesiony, na jaką odległość jest podniesiony, definiować odległość na przykład odwiedzającego od e, danego obiektu, jak również sterować z poziomu aktuatorów NEXMOSPHERE oświetleniem L E D lub też innymi elementami ruchomymi. W ofercie NEXMOSPHERE znajdziemy również cały szereg urządzeń dodatkowych, które pozwalają wykorzystać e, elementy NEXMOSPHERE również w zastosowaniach bardziej interaktywnych niż do tej pory miało to miejsce, czyli nie tylko dotyk, nie tylko klawisz lewo-prawo, czy też e, klawisz wyboru menu, ale również szereg gestów, jak również innych akcji związanych chociażby z rozpoznawaniem twarzy, z rozpoznawaniem ruchów, gestów ręki oraz mimiki twarzy. Zapraszamy do kontaktu z polskim zespołem firmy ExertisProAV w celu prezentacji możliwości i lo-, i rozwiązań dostępnych w ofercie NEXMOSPHERE.